Lektura na długi weekend, czyli najnowszy Monitor właśnie trafił w wasze ręce. A w nim m.in. o tym, w jaki sposób obchodzony będzie w tym roku Memorial Day w Chicago i okolicach. Niestety, w większości miejsc wciąż z ograniczeniami. Nie przeszkadza to jednak, by chętni znaleźli sposób oddania hołdu poległym żołnierzom. Szczegóły w gazecie i na stronie. Wiele osób może zainteresować historia mężczyzny, który w okresie roku zamienił $1000 w 5 milionów. Dla jednych ciekawostka, dla innych wzór do naśladowania. Sam przyznaje, że była to ryzykowna gra na giełdzie. Co ciekawe, nie miał żadnego przygotowania. W szkole, jak sam mówi, był średniakiem. Całą wiedzę zdobył z internetu i książek. Jak to mówią, jeśli jeden może... Więcej na ten temat w najnowszym Monitorze i na monitorlocalnews.com. Uwaga! W związku ze zbliżającym się Dniem Dziecka konkurs. Dla dzieci oczywiście. Prosty, bo należy narysować swoją rodzinę, a rodzic ma zrobić zdjęcie tego rysunku i wysłać na adres e-mailowy Monitora. Uwaga, podaję. monitor@infolinia.com. To wszystko. Każda praca wygrywa. Jeszcze raz. Każda praca wygrywa. Macie na to czas do przyszłego weekendu. Gorący rynek nieruchomości to kolejny temat. Raj dla sprzedających. Stawiają warunki i śrubują ceny. Czemu? Bo brakuje domów na sprzedaż, bo pożyczki wciąż są tanie, bo rosnące ceny materiałów budowlanych podnoszą ceny nowych konstrukcji. Przyczyn jest kilka, ale piszemy nie tylko o tym, ale również o zmieniającej się strukturze rynku nieruchomości. Ciekawostka. W tej chwili w USA jest więcej sprzedawców nieruchomości niż domów na sprzedaż. Kto by pomyślał? Czy wiecie, że żółty samochód zachowuje wyższą cenę przy sprzedaży wtórnej? Złoty pojazd traci najbardziej. Każdy kolor, okazuje się, ma wpływ na wartość używanego samochodu. Planujesz kupno? Przeczytaj tekst na ten temat. Lub o tym, że w wyniku ograniczeń pandemicznych przeciętna kobieta może stracić nawet 600 tysięcy dolarów w ciągu reszty swego życia? Jak? Szczegóły w gazecie, gdzie wiele innych tematów, poradników, felietonów i ogłoszeń drobnych. U nas znajdziesz to, o czym nie piszą inni. Tematy dotyczące Chicago, Illinois i USA. Nie powielamy wiadomości dostępnych na każdej stronie i w każdej gazecie. Monitor to polskojęzyczna gazeta o największym nakładzie w rejonie Chicago. To fakt. Do tego za darmo. Czy znasz kogoś, kto jeszcze płaci za prasę? Poza tym witryna nasza również dostępna jest za darmo. Monitor. Jedyny w swoim rodzaju.